Cześć! W dzisiejszym filmie mam do pokazania Forda Mondeo w wersji hybrydowej z instalacją LPG, a rozmawiać będę o nim z Mietkiem, który właśnie nadjeżdża. Cześć! <laughs> Mam tutaj dla Ciebie taki prezent, to jest uchwyt magnetyczny do telefonu marki Montis. Proszę bardzo.
O, dzięki.
Ok. Powiedz mi, jaki to jest model, jaki silnik.
No to jest 2 litry benzyna plus wiadomo jest baterie elektryczne.
Mhm. To jest klasyczna hybryda.
Ta klasyczna hybryda, tak zwana miękka. Jest to...
Nie, nie, miękka nie, to nie jest miękka.
To nie jest miękka?
Nie, klasyczna.
O. Aha. No, no.
Miękka to jest taka, co nie pojedzie ani kawałka na prądzie, nie? I ona jest tylko na 48 V zazwyczaj, bateria i tak dalej.
Aha, no.
Dobra, dalej.
Jest to 2020 rok.
Mhm.
Wersja Vignale.
Aha, silnik mówiłeś, a ile koni?
Koni to tam jest łącznie chyba 186 koni. Tak, coś takiego.
Tak, coś 187 chyba.
No. No.
Aha, no ty masz jeszcze tutaj, zdaje się, instalację LPG, tak?
Tak, jest instalacja LPG jeszcze.
Tak, i to jest właśnie ciekawe, bo tam, gdzie czytałem, wszędzie było napisane, że tu jest wtrysk bezpośredni, a to jest bzdura, ponieważ instalacja do tego samochodu kosztowała około 4000, czyli jest tu na pewno pośredni wtrysk, bo inaczej by kosztowała dwa razy tyle. Jaki profil mamy opon?
To są osiemnastki, 235 na 45.
Aha, a podstawowa wersja to są szesnastki. Tak, tutaj ładny napis Vignale. Ciekawe skąd swoją drogą, bo Vignale to znaczy winnica. Więc nie wiem skąd ta nazwa, no ale taka jest.
To jest od jakiegoś tam francuskiego, czy włoskiego właśnie.
<laughs> Z włoskiego. Czyli ta wersja jest taka dosyć wypasiona właśnie Vignale, tak? Chyba najwyższa zdaje się.
Tak, to jest najwyższa, a to właśnie to auto jeszcze w ogóle jest w Vignale, do tego jeszcze plus, nie? Bo tam on jest taki naprawdę fajnie wyposażony.
Aha. I co w tej wersji tak mniej więcej jest? Szyberdach?
No szyberdach, czujniki wszystkie, te 360 stopni kamery są naokoło samochodu.
Aha.
No on właściwie, mówię, no sam parkuje. Jak się dojeżdża do poprzedniego samochodu, to on też sam hamuje. Siedzenia są grzane, klimatyzowane, z masażami.
A reflektory?
Ma reflektory, tak, on ma te, one same się włączają, wyłączają te światła.
Mhm. Ale są LEDowe czy LEDowe?
Tak, tak, to są LEDowe.
Ale matrycowe nie wiesz.
Nie, raczej chyba nie, matrycowe nie.
Mhm, mhm.
No.
Możemy zobaczyć silnik?
Tak, oczywiście.
Czyli tak to wygląda. Niewiele widać, tak zabudowane jak zwykle. Tutaj jest na pewno inwerter. Pod spodem pewnie jest silnik i przekładnia. Przekładnia ECVT, czyli taka zapożyczona ponoć od Toyoty.
Tak.
Nie wiem na ile to jest to samo, nie wiem. Tego nie wiem, ale silnik jest typowo fordowski. Chyba zdaje się nawet stosowany w innych modelach, tak? Tylko tam jest uturbiony pewnie.
Tak, no to jest... No nawet nie wiem.
Nawet nie wiesz.
A tu kable to widać, tam gdzie jest pomarańczowo, to wysokie napięcie. Akumulatora tutaj nie widzę małego, on jest w bagażniku.
Nie, jest w bagażniku.
Czyli to jest wersja kombi, tak? I poliftowa, zdaje się, tak?
Tak, poliftowa. Lift tam był bodajże chyba w 2018 roku.
Albo 19.
Albo 19, no.
I mam taką prośbę, propozycję, jeżeli ktoś chciałby pokazać swoją hybrydę lub elektryka, powiedzieć kilka słów o niej, jak się sprawuje, lub chociaż udostępnić ją do pokazu, to zapraszam do mnie do Gdańska. Kontakt jest w opisie pod filmem. A teraz parę informacji. To już jest piąta generacja i jak na razie ostatnia Forda o nazwie Mondeo. Wprawdzie jest jeszcze szósta, ale tylko na rynek chiński. Produkowany od 2014 roku, w 2019 był lifting modelu, a produkcja została zakończona w 2022 roku. Mamy tutaj kombi segmentu D w wersji hybrydowej HEV. Posiada silnik spalinowy wolnossący o pojemności 2 litry oraz silnik elektryczny. Oba sprzężone z przekładnią ECVT identyczną jak w Toyotach hybrydowych. Łączna moc obu silników to 187 koni mechanicznych. 187 jest to również prędkość maksymalna tego auta. Przyspieszenie 9,4 sekundy do setki. Prezentowany tu egzemplarz w wersji Vignale jest najbardziej wypasioną wersją poliftową tego modelu. Może ciągnąć przyczepy do 750 kg. Spalanie w mieście i na wolnych drogach 5, 6, 6,5 litra benzyny, na szybkiej trasie 7 litrów lub więcej. Trudno znaleźć pewną informację o pojemności bagażnika w wersji hybrydowej i kombi. Przypuszczalnie jest to 488 litrów, a i to wydaje mi się dość optymistyczną wersją. Teraz zobaczymy sobie środek. Najpierw drzwi. Tu jest lekko miękko, ale chyba tylko lekko. Tutaj jest taka chyba sztuczna skóra, zdaje się, tak?
Mhm. Albo to nie wiem, czy to nie jest oryginalna, ale nawet tak jak deska rozdzielcza.
Tutaj lekko miękko. Pamięć foteli, tak? Dla trzech osób, tak?
Mhm.
No tutaj typowe przyciski. Butelka jakaś tam wejdzie. Chyba nie za duża. Pewnie półlitrowa. Siedzenie jest skórzane i wentylowane, tak?
Jest skórzane. Mhm.
I z masażem.
Tak, z masażami. Elektryczna regulacja.
Elektryczna regulacja, tak. We wszystkich płaszczyznach.
Mhm.
Plus masaż.
No masaż możemy włączyć. O, już zaczyna.
Tu jest, no jest jakieś trzymanie boczne, nawet niezłe. I teraz tak, tutaj kierownica jest pewnie regulacja we wszystkich płaszczyznach.
Tak, jest widać po jej zużyciu, że jest niezbyt trwała, bo auto ma przejechane 140 tysięcy, a już są ślady zużycia.
No tak, no tak.
Tutaj typowe przyciski widzę, tutaj jest tempomat, tak, zdaje się.
Mhm.
Tam to co zwykle, czyli głośność, telefon i tym podobne. Światła, tak, reguluje się, łącza. I bagażnik elektryczny.
Tak, to jest włącznik od bagażnika. Znaczy nie włącznik, bo no tak, zamyka i otwiera bagażnik.
Może taki rzut tutaj na kokpit zrobię. No wygląda dosyć estetycznie, prawda? Tak nie ma się do czego przyczepić w sumie. Może nie jakiś tam specjalnie wyszukany to jest, ale wygląda fajnie. Samochód włączamy tutaj tym przyciskiem i co mamy tutaj tak mniej więcej?
No tutaj mamy ciśnienie w oponach, jakie jest. Tu jest spalanie właśnie, tak jak jest spalanie z 5000 przejechanych, to jest z benzyny, 7 litrów. Tu mamy spalanie z 269 km, mamy 6,4 litra, nie? Czyli jak żeśmy jechali. O, to jest.
Jest ciutkę większa niż inni piszą, ale podejrzewam, że przez te 18-calowe felgi właśnie.
O, być może. On czyta znaki drogowe, tu jakiś, nie wiem, kontrola pasa ruchu jakaś jest, jakiś, nie wiem, nawet nie wiem co, a ten drive alert właśnie, to jest to, co mówiłem, że samochód sam wyhamowywuje przed przeszkodą, tu jest tempomat, tu jest jakiś ruch poprzeczny, to jest chyba, nie wiem, to chyba chodzi o parkowanie, a to jest włączone też, nie? Bo to można wszystko oczywiście włączyć, wyłączyć, nie? No tu jest jakiś blis, nie wiem, co to jest nawet. Jakieś kontrola trakcji, to wszystko można po prostu, kontrola ciśnienia, może na przykład jak spada ciśnienie w jakimkolwiek kole, to ja dostaję też komunikat zaraz, że mam za niskie ciśnienie, nie?
A czy jak...
On czyta też znaki drogowe, czyli on automatycznie, na przykład jadę na tempomacie, to on mi wtedy zwalnia do danej prędkości, jaka jest na tym. No i automatycznie też na przykład zmienia światła z drogowych na mijanie, jeśli wjeżdżam w teren zabudowany, to sam zmienia światła, nie? Tu mamy nawigację też samochodową, ale gdzie tutaj to było? O, tu mamy zużycie. O, jest zużycie. To są też te listki takie ekonomiczne, te listki takie jest.
Aha, ekologia taka.
Tak, tak. O, i tu mamy też takie, nawet nie wiem, co to jest. Nie, ja tego nigdy nie używałem, jakieś takie.
A to chyba jest zużycie, tak? Z 30 ostatnich minut tu widzę.
Tak, to jest zużycie. Tak, tak, być może, no to tam są jakieś, tu jakieś, o, jakieś przyspieszenie, hamowanie, coś tam, nie?
Tak, czy się jechało łagodnie, czy punktacja taka jakby.
No, tak, tak, no, że to jest. Aha, no być może ja tam nawet nie używam. Ja jeżdżę też ostatnio na tym trybie eko.
Czyli dwa tryby są, tak?
Tak, tak, jest eko, nie?
Eco i normal.
No i teraz tu mamy kontrolkę, się załączyła, nie?
No podejrzewam, że to tak jak w większości samochodów, że po prostu jest wolniejsza reakcja na pedał przyspieszenia przy eko, a tak naprawdę to nie wpływa za bardzo.
Być może, tak, tak, tak. Chociaż tak naprawdę to mówię, kiedyś jeździłem bez tego eko, teraz jeżdżę z tym eko i tak za bardzo nie czuję żadnej różnicy.
A to jest parkowanie, tak?
Tak, to jest parkowanie.
Automatyczne. Tutaj mamy dźwięk.
A to, bo to jest jedno, tak, dźwięk, ale jest jedno tylnie i boczne, bo on ma dwa rodzaje parkowania. Czyli boczne i tylnie, nie?
Tu się zmienia przełożenia, tak? Przód, tył.
Neutral.
Mhm.
No i to jest takie właśnie jakieś takie.
No właśnie, co to jest to L?
To jest takie, on bardzo taki, tak o na przykład, on jedzie, ale taki strasznie taki jakiś taki, nie wiem, mulisty jest, nigdy tego nie, nieraz przez przypadek jak to włączę, to mówię, co jest, nie? I on taki właśnie taki mulisty jest.
Mhm.
No i tutaj też ten jest takie z boku, że jak z górki duże się niby zjeżdża, nie? To też takie wspomaganie jest.
A, taki tryb B jakby coś.
Tak.
Mhm, mhm.
Mhm.
Braking, no.
Mhm.
Tu właśnie mamy piano black. Niestety to się pewnie... Chociaż tu nie widzę, żeby było porysowane, ale...
Nie, na razie jeszcze się nie zużyło w żaden sposób.
Mhm. No tu mamy na kubeczki miejsce.
Mhm.
I teraz widzę, tutaj jest schowek.
Jest jeden taki malutki, a może tą szeklę wezmę, wyciągnę. Taki malutki schowek jest, nie? I tak, to jest drugi taki duży schowek jest.
Tu jakiś USB czy coś jest?
O kurde, tutaj zapomniałem odkurzyć, cholera jasna, no.
Aha, tutaj w tym dużym.
<laughs>
<laughs>
No.
Dobra,
Tu jest jedno USB, nie?
a ten podłokietnik jest twardy czy miękki?
Miękki, miękki.
Dosyć miękki. A, to jest klimatyzacja.
Tu jest całe audio, nie? Tu jest całe audio.
Wyłącz to.
No, no.
Mhm.
Tu mamy klimatyzację, wszystkie ustawienia klimatyzacji.
Mhm, mhm.
No tu mamy telefon, jest i też tutaj mamy jakieś tam,
No, to obsługa telefonu.
tu mamy nawigację i tu mamy jakieś aplikacje.
Nawigacja jest jakaś konkretna jakiejś firmy, czy?
To jest ta Sync, czy jakaś tam, ja nawet nie wiem, ja nie używam nigdy tej nawigacji, ja jeżdżę, jak już to używam nawigacji z telefonu, nie?
No, jak większość osób.
Tylko wtedy łączy się, bo można się też bez kabla połączyć, ale bez kabla to wtedy jest mniej tych funkcji, a jak się po kablu łączę, to jest...
No właśnie. Mhm. A to jest Android Auto, tak? I Apple CarPlay, kablowy lub bezprzewodowy?
Tak. Mhm. Tak. Bezprzewodowy jest, no.
Mhm.
No, tak, o, nawet dostałem tego SMS-a tutaj, nie? To część rzeczy jest obsługiwanych bez kabla, ale część trzeba mieć po prostu po kablu już, nie?
Mhm. Mhm. Czyli tu jest obsługa klimatyzacji, tak?
Podstawowa jest klimatyzacja, nie?
Dwustrefowa. Mhm.
No tu mamy tą całą klimatyzację, nie?
No fajnie.
Tutaj jest o.
Tak. Tu mamy kasę fiskalną, tak, bo to taksóweczka jest.
Tak, to jest kasotaksometr, nie? Także.
Kasotaksometr.
No, tu mamy jeszcze drugi schowek, nie? A to tutaj też może wyciągnę.
Mhm. No taki standard, nie, nawet dosyć głęboki i to widzę, że z półeczką jeszcze dodatkowo.
Tak, i to jest też fajne, to jest też takie przydatne do takich.
A no tak, jakieś papiery takie.
Tak. O dziwne, jest nawet schowek zamykany na kluczyk. I teraz, żeby w ogóle dostać się, no to musiałbym go rozłożyć, także to jest tak troszeczkę mało praktyczne, no bo właściwie ja kluczyk...
Mhm. A. Ale w razie czego możesz zamknąć, tak?
Tak, mogę zamknąć, bo ja właściwie kluczyka, tak, kluczyka nie używam, no bo to wszystko się odbywa.
Jakby ci bardzo zależało. Mhm.
Podchodzę do samochodu, chwytam za klamkę, się otwiera, nie? Także...
Mhm. No tak, bezkluczykowo.
No.
Tutaj obsługa szyberdachu i lampki jak zwykle, chyba SS.
Jest, tak? A może nawet nie wiem.
Mhm.
Są tutaj.
Aha.
Tu tak samo jest.
Mhm. Tak, tak wygląda.
Mam też taką aplikację właśnie, że mogę sobie ją odpalić i wtedy wiem wtedy, gdzie samochód w danym momencie, mogę sobie sprawdzić, gdzie ten samochód stoi, czy on jest otwarty, czy on jedzie, czy zamknięty, także to jest też takie fajne.
O właśnie. Mhm. Mhm. Mhm.
Nawet jak człowiek oddaje samochód gdzieś na warsztat, że stoi kilka dni, to no jak na razie nie miałem takiej potrzeby, ale mogę na przykład sobie sprawdzić, czy jeździli, czy nie jeździli, nie?
Mhm. Czy oni jeździli nim gdzieś, tak? Mhm. I paliwa ile jest, tak też?
Tak, ile jest paliwa, tam wymiana oleju, też mi przypominajkę dostaje i jakie tam ciśnienie w oponach, no takie podstawowe rzeczy.
Mhm. No to fajnie. Też jest miejsce na okulary. Siedzenie tutaj pasażera również jest pełna regulacja elektryczna, co nie jest wcale aż takie oczywiste w każdym samochodzie.
Wszystkie regulacje, ma te masaże, klimatyzowane są te siedzenia i ogrzewane, nie?
Czyli pasażer też został potraktowany serio.
Tak, 700 kg jest, jak to się mówi, przyczepa lekka, a przyczepa ciężka 750 kg, nie?
Mhm, mhm.
Czyli właściwie tak.
Różnica prawie żadna.
Został wyposażony też jeszcze w podwójne szyby w celu, żeby było ciszej w samochodzie, nie?
Mhm.
No, także jest tutaj podwójna szyba, tylko trzeba chyba z góry jakoś pokazać, nie? Z tyłu mamy takie fajne roletki, które pomimo, że szyby są przyciemnione, to jeszcze można sobie można jeszcze roletkę wyciągnąć, żeby było.
Tak, zwłaszcza jak dzieci jadą, to jest chyba przydatne.
Tak, tak.
Tu widzę, że chyba też nie potraktowano jakoś gorzej tych drzwi z tyłu. Są chyba analogiczne jak z przodu, jeżeli chodzi o wykończenie. Nie ma jakoś więcej plastiku, tutaj tylko jest. Butelka chyba też wchodzi podobnej wielkości co z przodu.
No podłokietnik jest jeszcze też, nie?
No,
Podłokietnik można sobie wsadzić jakieś napoje.
tak. Jest podłokietnik, tak. A jest przybicie do bagażnika?
Tak, jest.
Jest.
To tam by trzeba było sobie.
A, czyli długie elementy możemy tutaj przewieźć spokojnie. Tutaj otworzyłem. I tu jeszcze schowek, tak. Mhm. Isofiksy są, widzę.
Z tyłu są siedzenia tylko grzane.
Isofiksy. Aha.
Także tam jest włączone.
Ale chyba jest wygoda pewnie podobna. A może nawet lepsza. <laughs> Bo tam z przodu właśnie jest ograniczenie boczne, które czuć. A tutaj widzę, nie ma tego. Teraz ja sobie wsiądę tutaj do tyłu. Tak, wydaje mi się, że jest tutaj dużo miejsca.
Tym bardziej, że siedzenie jest w tej chwili odsunięte do wejścia, nie? Przednie.
Aha, no tak, czyli ono będzie raczej tylko dalej, prawda? Tu w tej chwili jest na całą dłoń miejsca, także nawet zaryzykowałbym i powiedział, że może tu jest nawet <laughs> wygodniej jak z przodu. Tutaj na stopy jest dużo miejsca. Tutaj mamy taki schowek, gazetownik. Tu jest miękko, także nie obijemy sobie kolan o plastik.
Tu jest ogrzewanie, tak? Siedzeń pewnie tych skrajnych tylnych.
Tak, ogrzewanie jest.
Mhm.
Na dole jest jeszcze zapalniczka.
I jeszcze tutaj mamy chłodzenie, to znaczy wentylator, gniazdko zapalniczki. No i taki widok z tyłu na przód. Widzę, że tu jest tunel centralny. Grubości, wysokość,
Tam są jeszcze nawiewy też wychodzą pod spodem.
wysokość około 5 cm. Nie wiem, na ile to tam przeszkadza środkowemu pasażerowi. Na głowę jest jeszcze trochę miejsca. Ja mam 1,76 m, tutaj jest miejsce na dwa palce. Pewnie jest to lekko ograniczone szyberdachem. Pewnie gdyby go nie było, to by było tu jeszcze więcej miejsca na głowę. Lampki są tutaj pod cykorkami, takie LEDowe. Bagażnik otwierany elektrycznie. W miarę szybko. Trzeszczy, pewnie trzeba naoliwić, co? No bagażnik niestety nie jest za duży, zdaje się poniżej 400 litrów w wersji hybrydowej, tak? Bo to jest pewnie, o tyle jest pewnie mniej miejsca, bo tutaj jest bateria z tyłu.
Mhm.
I tak, co my tu mamy? Coś tu pod spodem jeszcze jest?
No jest butla gazowa, nie?
A no tak, butla, czyli normalnie jest koło, tak?
Mhm. Nie, tu nie było koła, tu była taka pianka wypełniająca i tu w tym miejscu gdzieś był akumulator.
Pewnie. Nie było koła.
Nie? Po prostu akumulator, tak, został przeniesiony tutaj, nie?
On jest przeniesiony, tak? Mhm.
Nie wiem, ja tutaj czy to, no po prostu. Mhm.
No ale pewnie jakaś dojazdówka by się zmieściła, nie? Jakby butli nie było.
To znaczy by trzeba było wyjąć tą taką właśnie, taką tą plastikową, to takie wypełnienie tutaj było, bo to...
A tu coś widzę, może to jest wentylator baterii.
Tak, to jest jakiś wentylator.
Warto czyścić. Dłużej bateria chodzi.
Ja kiedyś go nawet miałem, rozłożyłem go, ale tam było czysto.
Mhm.
Mhm.
Czyli akumulator tu przeniesiony. Ciekawe, czemu tu nie jest zawsze po prostu oryginalnie.
No on jest tutaj, może gdzieś w tym miejscu on był, ten akumulator, nie?
Okej, dobra. Tu widzę głośniki, tak, są jakieś.
To jest subwoofer.
Jest też zaczep na zakupy, też gniazdko 12 V.
I gniazdko jest.
No fajnie. Lampka LEDowa, tam jest, widzę też zaczepy. Tu mamy to przebicie właśnie na narty chociażby, czy na coś długiego. Mhm. To jest też bardzo fajna sprawa. Tylne siedzenia składają się 2 do 1. Zbadamy od razu, jaka jest długość w metrach tutaj, w centymetrach, jeżeli chodzi o bagażnik z położonymi siedzeniami. Czyli po rozłożeniu siedzeń mamy ile?
No tak 180.
180 trzeba liczyć. Może nawet trochę więcej. Na szerokość jest
Jakieś 18.
119, 120, tak mniej więcej. To jest dużo, bo z reguły samochody mają 1 metr.
No tu jest trochę mniej już, nie? Tutaj jest tak.
Tu jest jakieś 115, 114, tak? To jest więcej niż średnia, że tak powiem.
Wysokość jest w związku z tą bateriami jest 60 tam.
Tak, a do rolety ja zwykle badam.
Aha.
Zobaczymy zaraz.
Aha. Do rolety już w ogóle jest mało.
Tak. Do rolety.
33.
Mhm, tak. A ze złożonym siedzeniem głębokość bagażnika to jest jakieś 105 mniej więcej, tak? Centymetrów. Kamera cofania. Jakość taka sobie, nie? No. <laughs>
O, już tutaj nam zaczynają.
Mhm.
Nie?
No to przydatne oczywiście jest.
Mhm.
Sprawdzę sobie chyba z 3 sekundy chociaż przyspieszenie. No troszkę hałasu robi, jak to ECVT, nie?
Tak, bo to jest ta skrzynia właśnie bezstopniowa.
Mhm. No przyspieszenie jest takie no średnie, ale to jest samochód do jeżdżenia godnie, nie? A nie <laughs> za... To powiedz mi, Mietek, jak to się stało, że jeździsz tym samochodem? Czym jeździłeś wcześniej? Jakie były wrażenia po przesiadce?
No jest to już moje, że tak powiem, czwarte Mondeo.
Mhm.
Zaczynałem, jeśli chodzi o Fordy, bo wcześniej miałem też jeszcze tych samochodów ileś tam, ale pierwszym moim Fordem właśnie była MK3, potem właśnie miałem dwie MK4, no i MK4 drugą miałem w dieslu, miałem 2 litry diesel 140 koni, byłem bardzo z tego samochodu zadowolony.
Mhm.
Miałem go 7 lat, w sumie kupiłem go jako 3-latka, przejechałem nim ponad 300 tysięcy kilometrów ja, samochód miał ponad 400 tysięcy i cały czas jeździ, bo kolega go ode mnie odkupił i jest dalej zadowolony.
Mhm.
No i kupiłem teraz tego, no bo ileż można jeździć jednym samochodem.
<laughs> Czyli tamten to był pewnie generacja czwarta? Tak, a to jest piąta.
Czwarta, tak, to była ta MK4, to jest piąta, no i też troszeczkę zaczęła mnie już ta ropa boleć, no bo ona też tam 3 lata temu taka dość droga była, no i tak zastanawiałem się właśnie nad wymianą samochodu, no i postanowiłem, że kupię sobie właśnie tą hybrydę.
Mhm. Mhm.
No i napatoczył się ten taki dość fajny egzemplarz, dość bogato wyposażony.
Mhm. To ty masz od nowości go, czy nie? Od kogoś?
Nie, nie, on miał 3 lata, ja go kupiłem, został sprowadzony z Francji.
3 lata. Mhm. Teraz ma 5.
Tak, on miał 80 tysięcy przejechane, jak go kupiłem.
Mhm.
No teraz ma 140 tysięcy, także ja już mam tym samochodem przejechane 60 tysięcy.
Aha. Czyli już coś możesz powiedzieć na jego temat. Czy coś się psuło na przykład w tym czasie?
Nie, nic. Właściwie poza wymianą oleju wymieniłem z tyłu klocki.
No tak, to normalne.
Przy tam 100 chyba 20 tysiącach i mam wrażenie, i klocki i tarcze.
A mały akumulator?
Ta akumulatory właśnie, jeśli chodzi o akumulatory, to uważam, że jest tutaj jakaś wada tych samochodów. W sensie może nie wiem, czy to wada, nazwać można to wadą, bo tak, ja go kupiłem, to właściwie po miesiącu wymieniłem akumulator, bo mówimy o tym malutkim akumulatorze.
Tak, tak, tak.
Bo właściwie on odpalał, ale po 5 minutach na przykład już tam gasło mi radio, bo już po prostu akumulator był zużyty.
Mhm.
To był oryginalny akumulator. Kupiłem właśnie, założyłem potem chyba Boscha czy Vartę, taki dość dobry, no jeden z takich, że tak powiem, dobry akumulator i po dwóch, niecałych 2 latach, tak, chyba po półtora roku on znowu się rozwalił.
Mhm. No ja powiem na pocieszenie, chociaż nie wiem, czy to jest pocieszenie, że w większości hybryd i elektryków takie problemy są, bo montują te akumulatory troszeczkę za małe, za małej pojemności, bo on w sumie nie powoduje odpalenia silnika, tak, tylko jest do obsługi tych 12-woltowych wszystkich instalacji.
Mm. A tak, on jest malutki. Mm.
No i chyba jest tak troszeczkę, a jednak tych instalacji jest coraz więcej, prawda? Tych systemów bezpieczeństwa.
Tak, no i teraz kupiłem akumulator następny, ale już kupiłem taki budżetowy, bo już mówię, nie ma sensu kupować dobrego akumulatora.
Mhm.
No i zobaczymy, co będzie, nie? No ale myślę, że też znowu tam będzie około 2 lat i pewnie będzie znowu do wymiany, nie? Przecież to nie jest duży koszt, bo tam...
A jakiejś większej pojemności niż była, czy?
Nie, ten sam, bo tam się większy nie zmieści.
Aha.
Ten akumulator. No ale tak.
Jak się go prowadzi według ciebie?
Nie, no bardzo fajnie, mówię, no jedynym właśnie takim, jak właśnie nagle przyspieszam, to na przykład teraz możemy, o nie, to jest takie, o, fakt, że on się fajnie zbiera, nie, o, no ale, o, ale jest takie właśnie głośno wtedy w samochodzie, nie?
Mhm. No tak. Tak zwane wycie. Mhm. Tak, tak. Z tym, że to nie jest długo, prawda? Przyspieszysz i potem masz znowu ciszę.
Tak, ale tutaj nawet na prądzie, jak się delikatnie jedzie, to nawet i 80, 90 i można cały czas też na prądzie jechać, nie?
Aha, no to długo.
No.
A właśnie ile kilometrów? Tam chyba ze 2-3, tak? Bo to jest klasyczna hybryda.
Tak, tak, no.
Mm. Tak na upartego, tak?
O.
No ale w zasadzie to.
No teraz na przykład jedziemy na dwóch silnikach, nie? O, jest i benzynowy, i wspomaga elektryczny, nie?
Mhm. Tak, bo to jest ta technologia zapożyczona z Toyoty, ta przekładnia ECVT, prawda?
Mm.
Z tym, że zdaje się, że silnik jest fordowski.
Tak, tak, to jest silnik właśnie, on jest tak też dobry, że mówią, że tak, to tak jak czytałem, jak jeszcze go kupowałem, że do tej instalacji gazowej też on jest dość dobry, nie?
Mhm.
Bo na przykład chyba Toyota Camry, ona ma z tym wtryskiem bezpośrednim już silnik, nie? No i wtedy ona też tam zużywa więcej paliwa.
Przy jakiej prędkości taki się już zaczyna hałas bardziej denerwujący? 120?
No nie, no możemy tutaj, że tak powiem, zwiększyć tę prędkość, sobie pojedziemy na przykład, nie, bo teraz mamy stówkę, nie?
Mhm.
No teraz mamy stówkę, no to jest tak. On ma też w ogóle tutaj takie specjalne jakieś, czytałem, mikrofony, które zbierają ten hałas. Akurat ten model, ten samochód, nie? Że tak jakieś ma tutaj mikrofony, które jakby Nie wiem, o co tam chodzi, że one powodują, że ten hałas jest taki jakiś tam wygłuszany czy coś takiego, nie?
Mhm. Mhm. A z tego co słyszę, to tak jak u mnie, jakby większość hałasu jest od strony bagażnika jakby idzie.
No tak, bo to jest kombi, nie?
Bo to jest kombi i chyba roleta zdjęta, tak?
No, teraz mamy 120, nie?
Zdaje się.
Ale tak, roleta jest zdjęta, no.
No jeżeli chodzi o siedzenia, to tak mi się wydaje, że nie są zbyt komfortowe.
No, te siedzenia są takie, pomimo, że one mają właśnie i klimatyzację i nawet i to tam wszystko mają, ale tak, no, te masaże, ale właśnie, no, mówię, no mnie po kilku godzinach jeżdżenia to właśnie odczuwam, zaczynam odczuwać.
Mhm. I te regulacje wszystkie to.
To gdzie w tym starym samochodzie, ja miałem tam zwykłe welurowe siedzenia, tam się nic nie działo, nie?
Mhm. No właśnie mi się zawsze kojarzył Mondeo z jakimś takim komfortem i jak kiedyś miałem okazję jakimś tam innym modelem jechać, to faktycznie było fajnie.
Mm.
Tu jest trochę gorzej. A powiedz mi, jakie jest spalanie w mieście, w trasie, jak chcesz, czy w LPG, czy w benzynie powiedzieć, bo.
To znaczy ja bardziej mogę powiedzieć LPG, znaczy w benzynie to mogę tylko powiedzieć, że tutaj na wyświetlaczu pokazuje 7 litrów benzyny zużycie, a jeśli chodzi o gaz, to około 8-8,5 litra gazu, nie?
Mhm, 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 mhm,
No i to tak właściwie nie liczę, czy to jest trasa, czy miasto. No większość wiadomo, po mieście jeździmy, ale nieraz też tam gdzieś jadę przecież w trasę, nawet i prywatnie, to jakoś tak tego nie rozróżniam.
mhm, mhm, mhm,
Ja mam tutaj w tą butlę wchodzi około 50 litrów gazu, bo ja tutaj zdecydowałem założyć taką większą butlę
mhm.
i przejeżdżam tak około 600 km na tej butli.
No to bardzo ładnie. A jakbyś miał wymienić kilka zalet i wad tego samochodu, takie, co ci się pierwsze na myśl przychodzi?
No wadą na pewno jest ten bagażnik.
Mhm, tak.
Jako kombi nie jest zbyt duży. Troszeczkę też mnie irytuje na przykład to przyspieszanie. Jak nagle przyspieszam, to jak mówię, tak jak ja to mówię, jak kosiarka, nie?
Mhm. No tak.
Poza tym no tak za bardzo, no i to może to siedzenie. To siedzenie też, ono nie jest zbyt wygodne, nie?
No tak. Mhm, mhm.
Bo tak to wszystko tu jest wszystko ok, tym bardziej mówię, no, że to jest taka fajna wersja i ten na przykład aha, dobra, miała być wada, no to pewnie to z tymi wad, a zalety? Na pewno, no wiadomo, no jeździmy zarobkowo, czyli na pewno ekonomia.
Mhm, mhm.
Ja się śmieję, że ja jeżdżę taniej jak autobusem na tym gazie.
Mhm.
Jako pasażer, jak miałbym autobusem jechać i kupić bilet.
Tak.
Poza tym, no też jest, że jest nieawaryjny, bo właściwie mówię, no jeżdżę nim 2 lata, tu się nic jeszcze nie stało.
Mhm.
Jest właśnie tak eksploatacyjnie jest też mało jest rzeczy do wymiany, bo no mówię, no chociażby porównując do poprzedniego Forda, to ja klocki wymieniałem co 40 tysięcy.
Mhm.
Tutaj
Ze 100, 150, tak.
tak, ze 100-150 tysięcy na klockach, nie? Nie ma alternatora, nie ma rozrusznika, jest dużo rzeczy mniej do wymiany.
Mhm.
Co tu jeszcze można z zalet powiedzieć? No ładnie, ładnie wygląda, podoba mi się ten samochód.
Mhm.
I to tak mniej więcej.
No i co no?
No i oczywiście ta wersja wyposażenia, prawda?
No tak. No właśnie, tak.
Bo tu jest ich i ten szyberdach i właściwie no, nawet ten masaż, w sumie <laughs> niewygodne siedzenia, ale masaż mają.
Tak.
I wentylacja, tak, siedzeń i...
Tak. Klimatyzacja, klimatyzowane są i ogrzewane są, nie?
A jeżeli chodzi o systemy bezpieczeństwa, czy jakiś o na przykład asystent prowadzenia linii, pasa, czy jakiś
Tak, ma. O, na przykład teraz wjedziemy, nie, to o, odbija, nie? Kierownicę, odbija kierownicę, nie?
odbija sam.
Mam na przykład jak
Ale sam też pojedzie tam z 15 sekund, czy nie?
no, nie wiem, no.
Chyba nie, nie widzę, żeby reagował.
No tak nie za bardzo. Nie, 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 nie.
Nie.
Ma na przykład też tego asystenta, że jak dojeżdżam do poprzedniego samochodu za blisko, czy jest jakaś przeszkoda, to mi się tam wyświetla taki komunikat, krzyczy, jak ja to mówię.
<laughs> Nieważne.
I nawet jak jadę przy niskiej prędkości, to mi samochód wyhamuje.
A, sam będzie hamował.
Sam wyhamuje, nie? Po prostu sam, nawet jak ja tu ostatnio jechałem, tam właśnie w Wrocławiu takie szykany są i między tymi szykanami jechałem i zbliżyłem się za blisko do tej szykany i po prostu mi wyhamował samochód.
Czyli można powiedzieć, że on ma tempomat adaptacyjny, czy? Tak, tak.
Tak, ma. Ja kiedyś się tak, ja kiedyś się bawiłem tym tempomatem, jechałem tam gdzieś do Lęborka czy gdzieś tam, to nawet na światłach sam się zatrzymał i z tych świateł ruszył.
Czyli trzyma się samochodu i w razie coś zahamuje.
Tylko że to trwało tak długo, że ja mówię, w takim normalnym jeździe to raczej to by się nie sprawdziło, bo zaczęli na mnie trąbić inne samochody.
Ale.
On też sam parkuje, ma tutaj boczne parkowanie, tylnie parkowanie.
Aha.
Też nigdy z tego nie używałem, nie?
A to pewnie jest tak jak w większości samochodów, że to tak długo działa, że samemu szybciej zaparkujesz niż on to zrobi.
No, tak. Ma też fajne tutaj, że te światła same się włączają, wyłączają, przełączają, nie? Także w ogóle nie muszę o tym pamiętać, bo dużo.
No super. To dziękuję Ci bardzo za prezentację samochodziku, bardzo fajnie. Na pewno wiele osób się tym zainteresuje, bo no jest to chyba dosyć popularny samochód, prawda? Ford zawsze był.
Tak, dużo, dużo ich jeździ.
I to by było tyle na dzisiaj. Do następnego filmu. Cześć.